Co byś zrobił, gdybyś został trafiony piorunem? To brzmi jak coś, co zdarza się raz w życiu, o ile w ogóle. Ale co, jeśli powiem ci, że pewien człowiek został trafiony piorunem 7 razy? Jak to możliwe, że przeżył coś takiego? I to tyle razy. Czy to kwestia przypadku, biologii, czy może czegoś więcej? Zostań ze mną do końca, bo ta historia jest tak niewiarygodna, że aż trudno w nią uwierzyć. Roy Cleveland Sullivan urodził się 7 lutego 1912 roku w stanie Virginia w Stanach Zjednoczonych. Był strażnikiem leśnym w Parku Narodowym Shenandoah, co oznaczało, że spędzał dużo czasu na świeżym powietrzu, wśród drzew i otwartej przestrzeni. Ale nikt nie mógł przewidzieć, jak bardzo ten zawód odmieni jego życie. Jego niezwykła historia zaczęła się w 1942 roku. Roy schronił się przed burzą w wieży strażniczej, gdy nagle piorun uderzył w budynek. Zniszczył część konstrukcji i poraził Roya w nogę. Przeżył, choć odniósł poważne oparzenia. To było pierwsze uderzenie, ale zdecydowanie nie ostatnie. Drugi raz Roy został trafiony w 1969 roku, kiedy prowadził samochód przez górzyste tereny. Piorun uderzył w drzewa obok, a następnie przeszedł po metalowej karoserii, rażąc Roya w lewą rękę i powodując utratę przytomności. Znów przeżył. Trzecie uderzenie miało miejsce w 1970 roku. Roy przebywał w swoim domu, gdy piorun uderzył w instalację elektryczną. Prąd przeszedł przez rurę wodociągową i poraził Roya w kuchni, powodując poważne poparzenia ramion. W 1972 roku czwarty piorun uderzył w Roya podczas pracy w parku. Ogień zajął jego włosy. Sullivan musiał ugasić płomienie wodą ze strumienia. Czy zaczynasz dostrzegać pewien schemat? Piąte uderzenie nastąpiło w 1973 roku, kiedy Roy znów został trafiony podczas patrolu w parku. Tym razem ogień znów zajął jego włosy. Roy zaczął nosić ze sobą butelkę wody, na wszelki wypadek. Szóste uderzenie miało miejsce w 1976 roku, gdy Roy spacerował po parku. Piorun poraził jego kostkę. I znów przeżył. Siódmy, ostatni piorun uderzył w Roya w 1977 roku, gdy łowił ryby. Piorun trafił go w głowę, poparzył klatkę piersiową i spowodował utratę przytomności. Roy obudził się. Żywy. Eksperci długo próbowali wyjaśnić, dlaczego Roy był tak atrakcyjny dla piorunów. Jedna z teorii sugeruje, że jego ciało mogło mieć unikalne właściwości przewodzące prąd. Istnieje również teoria, że Roy był w złym miejscu o złym czasie. Zbyt często znajdował się na otwartej przestrzeni podczas burz. Statystycznie szanse na zostanie trafionym przez piorun wynoszą 1 na 15 tysięcy. Szanse na trafienie siedmiokrotne? To już niemal niemożliwe. Szacuje się je na 1 do 10 na moc 28, czyli 1 do 10 bilionów.
Czy to był więc pech, czy może nadprzyrodzona siła? Roy Sullivan zyskał przydomek człowiek piorun, ale sam uważał, że to nie dar, lecz klątwa. Roy Sullivan przeżył 7 uderzeń pioruna, ale jego życie zakończyło się w tragiczny sposób. W 1983 roku, w wieku 71 lat, Roy popełnił samobójstwo. Powód? Podobno cierpiał na depresję związaną z samotnością i ciągłym strachem przed kolejnym uderzeniem pioruna. Jego historia do dziś pozostaje jedną z najbardziej niewiarygodnych w historii medycyny i fizyki. Jak to możliwe, że jeden człowiek został trafiony piorunem tyle razy i przeżył? Czy to przypadek, pech, czy może coś więcej? Jak myślisz? Czy to był zwykły pech? Czy może Roy miał w sobie coś niezwykłego? Daj znać w komentarzach, co o tym sądzisz. I pamiętaj, jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych fascynujących historii na umysł vs ciało.